Głównym celem badań prowadzonych w ramach rozprawy doktorskiej było projektowanie efektywnych układów biokatalitycznych dedykowanych dla procesów związków z sektora lekkiej syntezy organicznej. Opracowane przeze mnie biokatalizatory mogą być stosowane w przemyśle farmaceutycznym, spożywczym, kosmetycznym oraz do produkcji biopaliw. Biokatalizatory są oparte o enzymy, które są biodegradowalne, bezpieczne, wysoce selektywne, wydajne, umożliwiają prowadzenie procesu w łagodnych warunkach, a także umożliwiają syntezę czystych produktów, więc są zrównoważone i przyjazne dla środowiska.
Możliwość właśnie kształcenia na rzecz zrównoważonego rozwoju jest niesłychanie dla nas ważna. Ważna również w takim aspekcie, że jesteśmy częścią Uniwersytetu Europejskiego, EURECA-PRO i mamy możliwość prowadzenia wspólnego kształcenia razem z naszymi partnerami z konsorcjum. To konsorcjum powstało pod hasłem 12 celu zrównoważonego rozwoju ONZ, odpowiedzialna konsumpcja i produkcja. I właśnie założenia pracy doktorskiej, która dzisiaj była broniona, bardzo dobrze się wpisują w 12 cel zrównoważonego rozwoju. Wyniki badań uzyskanych przez panią magister inżynier Annę Wolny w trakcie badań nad pracą doktorską mają taki wymiar aplikacyjny. Zostały dostrzeżone przez naszych partnerów przemysłowych Orlen Południe i Orlen SA, z którymi właśnie w tej chwili prowadzimy rozmowy dotyczące rozwinięcia tych badań.